Na pewno bardzo cieszymy się ze zwycięstwa, jest to dla nas bardzo ważne, bardzo cenne. Staraliśmy się jak najlepiej potrafiliśmy w tym spotkaniu i cieszymy się jeszcze raz ze zwycięstwa. Ja myślę, że nikt na boisku pod tym kątem nie myśli. Raczej skupiamy się na następnej akcji, żeby dobrze tą akcję wykonać. I gramy piłkę za piłką, więc nie myślimy na pewno o wyniku. Ja jestem daleki od oceny kogokolwiek, zawsze staram się chłodno spojrzeć na sytuację i nie chciałbym tutaj za wiele mówić. Faktycznie udany debiut, dosyć fajny mecz z naszej strony i na tym zakończę moją wypowiedź. Raul jest bardzo dobrym trenerem, ma potężny warsztat, doświadczenie, wiedzę i tą wiedzę i te wszystkie dobre rzeczy zostawił w Radomiu i tchnął w tą drużynę fajnego ducha. Zresztą ta drużyna bardzo dobrze grała i gra nadal. I wiedzieliśmy, że ta drużyna jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczna, jeżeli im się pozwoli grać. Znaczy, zadanie jest bardzo trudne, my mamy świadomość, ale mówię, skupiamy się na tym, żeby jak najlepiej zagrać dane spotkanie i przede wszystkim nie myśleć o wyniku, a jak będzie, to zobaczymy za tydzień. Faktycznie, no, przytrafiła nam się porażka, ale trzeba przyznać, że zespół z Olsztyna rozkręcił się i po dobrej grze zwyciężyli. My zagraliśmy troszeczkę słabiej i musimy pamiętać, żeby nie popełniać tego błędu. Na pewno chcemy się bawić siatkówką i tym, co robimy na boisku. I tyle.
No Bełchatów dzisiaj zagrał zdecydowanie lepiej niż w ostatnich tygodniach. Przede wszystkim serwisem bardzo dobrze. Nie mogliśmy dobrze przyjąć piłki. Później mieliśmy problemy z własnym atakiem, z blokiem, zagrywką. No dzisiaj to nie był nasz dzień, nasz mecz. Skra wygrała absolutnie zasłużenie dziś. Ja byłem przekonany, że to pomoże, bo jednak jeżeli przychodzi nowa miotła, to jednak drużyna dostaje nowej energii, świeży impuls. Gdyby zostało to, co było, mielibyśmy moim zdaniem większe szanse. To nie chodzi o treningi, o trenerów, absolutnie personalnie do nikogo nie mam zastrzeżeń, tylko i wyłącznie takie rzeczy jak nastąpiło, takie rzeczy jak mieliśmy w lany poniedziałek, to drużyna dostaje takiego dodatkowego impulsu i dzisiaj to było widać, dużo energii. Skra grała tak jak potrafi grać, tak jak za dobrych starych lat. No tak, jest to wybitny szkoleniowiec i widać po młodych zawodnikach, Po starszych również. W każdym wieku można robić postępy przy tym trenerze, który poświęca bardzo dużo czasu personalnie na treningu, indywidualnie do każdego podchodzi i widać efekty. No jeszcze sezon się nie skończy, my musimy walczyć teraz o miejsca 5-6. Czeka nas ciężkie zadanie, zobaczymy to, co życie przyniesie. Ma, oczywiście jak najbardziej, tylko że jedzie moim zdaniem na bardzo trudny teren do Olsztyna. W Olsztynie się zawsze ciężko gra. Jeżeli wygra w Olsztynie 3-0, to by zagra w finale. Jeżeli straci jakieś sety, jakieś punkty, to może mieć ciężko. Jak zagra tak jak dzisiaj w serwisie, to twierdzę, że wygrają w Olsztynie. Ale każdy mecz jest inny, każdy dzień jest inny, to jest dyspozycja dnia. Dzisiaj Skra była dobrze dysponowana, dlatego zwyciężyła. Życzyłbym sobie, żeby na piątym miejscu, ale o to piąte miejsce aspirują trzy zespoły, więc zobaczymy, jak to będzie. Jak zwykle zostałem bardzo miło przywitany. Bardzo lubię i szanuję tych wszystkich kibiców, którzy przychodzą na salę. Dziękuję im za takie przywitanie i faktycznie pierwszy raz chyba ktoś większe owacje dostał niż Mariusz Weladu, więc z tego się bardzo cieszę. I dziękuję bardzo za takie miłe przyjęcie.
Cieszymy się bardzo, bo taki mamy teraz cel, musimy zwyciężać, bo bez straty seta, więc cieszy przede wszystkim 3 punkty, ale również nasza dobra gra, którą dzisiaj pokazaliśmy. Na pewno ciężko, ale trener nam cały czas powtarza, że nie możemy o tym myśleć, musimy tylko i wyłącznie skupić się na grze, na punkt po punkcie i tak możemy osiągnąć ten cel, który sobie założyliśmy, czyli finał. Na pewno to bardzo dobry szkoleniowiec z tego, co widzę, jak prowadzi treningi i mam nadzieję, że razem wykonamy dobrą pracę, która zaowocuje złotym medalem. Na pewno tak, bo Radom w tym sezonie gra bardzo dobrą siatkówkę i jest wysoko w tabeli. To na pewno będzie dla nich duża strata, ale myślę, że chyba Robert Prygiel to wszystko przejmie, więc on też sobie na pewno poradzi. Absolutnie nie, bo liga jest tak wyrównana, że teraz wszystko się może wydarzyć, więc my też na to cieszymy się, że tak się stało, bo teraz to wszystko jest w naszych rękach, ale nie patrzymy się, skupiamy się na własnej grze. Tak, tutaj przegraliśmy i mam nadzieję, że tam odniesiemy zwycięstwo bez straty seta.